Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.
We wtorek około godziny piętnastej czterdzieści pięć doszło do wypadku drogowego w miejscowości Adamowice. Kierujący Daewoo Lanos, czterdziestoletni mieszkaniec powiatu kutnowskiego, zjechał na pas dla pojazdów jadących w kierunku przeciwnym i doprowadził do zderzenia z samochodem ciężarowym M A S kierowanym przez pięćdziesięciodwuletniego obywatela Ukrainy. W wyniku zdarzenia urazu głowy i ręki doznał kierujący Lanosem. Uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi.
Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.